Dzień dobry drodzy, witajcie po raz kolejny na moim kanale. Nowy vlog książkowy, vlog, daily vlog, reading vlog, jak zwał, tak zwał, po prostu kolejny film, w którym pokazuję Wam książki, które czytam, opowiadam o nich i również możecie zobaczyć, co się dzieje u mnie na co dzień. Słuchajcie, i do sedna, doskonała powieść. Mamy doskonałą powieść, o której będę opowiadała, Dom Starlingów. To jest absolutny sztos i um, nie przeczytałam jeszcze tej książki do końca. Zmusiłam się, żeby poczekać um, i zostawić sobie końcówkę na czas, kiedy będę właśnie nagrywała ten film i jestem na stronie trzysta trzydziestej, a książka liczy ich sobie czterysta sześćdziesiąt i jestem bardzo ciekawa tego, co się tu wydarzy. Jest to jeden z tych nielicznych momentów, kiedy absolutnie nie mogę, jakoś nie mogę przewidzieć końcówki. Doskonała powieść w stylu gotyckim, ale tu się dzieje naprawdę sporo i nie chciałabym teraz opowiadać za dużo, tylko usiąść na spokojnie z herbatką i opowiedzieć Wam o wszystkich poziomach, na których ta książka mnie poruszyła. Również odpakujemy sobie przepiękne kolekcjonerskie wydanie tej książki, które, które zamówiłam. Jest to Illumicrate Exclusive Edition i będę otwierała, odfoliowa-, odfoliowywała z Wami tę książkę. Nie miałam tutaj żadnych dodatków w boksie, mam tylko książkę. I jeszcze będą dwa bardzo ciekawe tytuły, a do tego jutro są urodziny Kubusia, drugie urodziny i robimy imprezę. Nie wiem, jak to się wydarzyło, ponieważ generalnie chyba wcale tego nie planowaliśmy, ale wyszło spontanicznie. Jestem tym dość poddenerwowana. Mam nadzieję nagrać jakieś przygotowania. Dzisiaj jadę po balony, dekoracje i no, będzie zabawnie. Postaram się um, zabrać Was wszędzie ze sobą, a tymczasem na razie bez odbioru. <laughs> Dzień dobry drodzy, witajcie nie z Wrocławia. Przydarzyła mi się pewna wycieczka, której zupełnie się nie spodziewałam, ale na szczęście książki pojechały ze mną, więc tutaj jeśli chodzi o nagrywanie tego vloga, to bez żadnych zmian. Przechodząc do tego, co istotne, chciałabym tylko powiedzieć, że jestem już lekko zdenerwowana. E, dlaczego? To jest kolejna próba nagrania mojej opinii o domu Starlingów. Nie mogę okiełznać moich myśli, nie mogę złożyć tych puzli w całość. Dom Starlingów jest książką, która tak <laughs> bardzo mnie zaskoczyła. Na każdym poziomie. Jest to powieść multiwątkowa. Jest to powieść, w której dzieje się tak wiele, na wielu poziomach. Jest to książka, która daje znacznie więcej niż to, co było obiecane czytelnikowi. Um, dalej jest to powieść, która wykorzystuje jeden z moich ukochanych motywów, czyli nawiedzone domostwo. Tutaj raczej nie będę przytaczała Wam cytatów, ale mam zaznaczone naprawdę spore fragmenty tekstu, które pewnie chciałabym pokazać na Instagramie, gdzie również będę opowiadać o tej książce. Dobrym punktem startowym do przedstawienia Wam fabuły będzie opowiedzenie o bohaterach, o głównych postaciach. I zacznijmy sobie od tytułowego domu Starlingów. Od samego początku czytelnik wie, że jest to budynek przeklęty, jest to wielki dom, który kryje tajemnice, jest przepełniony różnymi talizmanami, po jego korytarzach latają przekleństwa. Wiemy też, że jest to w pewien sposób budynek, który jest ożywiony, żyje swoim życiem. Przedmioty same w nim się przesuwają, zmieniają swoje, swoją lokalizację. Um, ale w jakiś sposób jest to tak przedstawione, że to jest miejsce przyjazne. Nie wiem, jak mogłabym to powiedzieć. Na pewno nie jest to e, miejsce normalne, mm, a y, Dom Starlingów znajduje się w miejscowości Eden. Jest to miasteczko położone w Kentucky. Lokalni mieszkańcy tak naprawdę chcieliby zapomnieć o tym, że ten dom Starlingów w ogóle istnieje i chcieliby również zapomnieć o tym, kto żyje w tym domu, a jest to Arthur Starling, obecny strażnik domu. Dlaczego strażnik? Ponieważ chroni on dom przed innymi, ale również chroni um, innych przed domem. I tutaj więcej nie chciałabym mówić. Miasteczko, o którym wspomniałam, um, Jest to raczej tło dla wydarzeń, ale również em, specyfika tego miejsca gra tutaj ogromną rolę. Jest to e, miasteczko, które tak naprawdę stanowi zapomniany punkt na mapie. Mm, e, Czuć tutaj cały czas pewną nutkę grozy, wszystko jest tutaj okrasz-, okraszone pewną upiornością. I w, w miasteczku Eden mieszka również Opal. E, Jest to kolejna główna postać, młoda bohaterka, mm, sierota, e, która wychowuje samotnie młodszego brata Jaspera. Oni stracili swoją mamę kilka lat temu wskutek e, tragicznego wypadku i wtedy nasza Opal również otarła się o śmierć, natomiast udało się ją wyratować i od tego dnia razem e, z swoim bratem stanowią taką mikro rodzinę i jakoś pchają wózek do przodu. Natomiast finansowo jest, jest im oczywiście bardzo ciężko. Opal jest y, taką typową, hardą bohaterką, e, upartą, m, która wie, że e, naprawdę musi zrobić co tylko może, by stworzyć jakąś przyszłość dla swojego brata, dlatego chwyta się e, wszystkiego. Mm, I e, co jest bardzo ważne, mm, Opal jest w pewien sposób połączona z wspomnianym już domem Starlingów. Ona o nim śni. Nigdy wcześniej w nim nie była, natomiast śni o jego wnętrzu. Ten dom w pewien sposób ją przywołuje i e, wszystko zaczyna się od tego, że pewnego dnia e, w jakiś sposób po prostu znajduje się pod bramą tego domu, a pod, tą, pod bramami, pod bramami, pod bramą tego domu, wybaczcie, a tam em, stoi, tak jakby już na nią czekał, Arthur Starling. On tak naprawdę mm, stoi tam pod tą bramą i robi wszystko, żeby Opal odstraszyć. I z początku mu się udało, ale tylko na chwilę, ponieważ to przyciąganie domu okazuje się być tak silne, że Opal wraca. I będąc strażnikiem, Arthur widzi, że nie może już nic zrobić, że dom postawił na swoim, że sprowadził dziewczynę i on poczuwa się do tego, żeby w jakiś sposób kontrolować tutaj to, co ma się wydarzyć. E, oczywiście e, to jest jakby czytelnik nie wie tak naprawdę, o co chodzi, jest cały czas dość enigmatycznie. E, i on proponuje dziewczynie pracę, mm, mówi, jeśli już musisz tutaj być, i jakby podoba mi się to, że Arthur gra w otwarte karty i on daje do zrozumienia Opal, że doskonale wie o tym przyciąganiu, o tych snach i on wie, że tak naprawdę w pewien sposób jej przeznaczeniem jest, by znaleźć się w tym domu. I on oferuje pracę dziewczynie dobrze płatną, ma posprzątać dom. Ma go doprowadzić do używalności, ponieważ jest to budynek zupełnie zapuszczony. Arthur zajmuje tak naprawdę tam jeden pokój, a te kilka pięter i mnogość pokojów pokrywa kurz, żeby był to tylko kurz. Dziewczyna podejmuje się pracy, co również jest dla niej bardzo ważne, jeśli chodzi o finanse. Tak jak wspomna-, tak jak wspomniałam, ona opiekuje się tym młodszym bratem i tak naprawdę w jej życiu pojawia się pewne światełko, ponieważ zaczyna zarabiać pieniądze, które pozwolą jej na to, by zabezpieczyć przyszłość brata i w pewien sposób czuje jakieś spełnienie, znajduje się w miejscu, w którym powinna być, tylko dlaczego ona w ogóle tam, dlaczego, skąd to przyciąganie i tak dalej, i tak dalej. I to jest między innymi opowieść o tym. To nie jest od razu czytelnikowi objaśnione, to jest historia, która rozwija się z każdym rozdziałem. Wspomniałam Wam na początku tego filmu, że to jest jedna z tych książek, gdzie zakończenia zupełnie nie byłam w stanie przewidzieć i e, gdy w końcu udało mi się skończyć czytać książkę, nie trafiłam z żadnymi swoimi przypuszczeniami, więc tutaj nie dość, że e, radość z czytania trwała całą lekturę, to dodatkowo jeszcze taką koroną na koniec e, było naprawdę zaskakujące zakończenie, e, nad którym cały czas myślę, czy wszystko mi tutaj na pewno pasuje i dotarłam do momentu, w którym zastanawiam się nad tym, co jeszcze mogłabym Wam zdradzić, jeśli chodzi o samą fabułę. E, tak jak powiedziałam, dzieje się tutaj tak dużo, że staram się wyłowić tylko te najważniejsze elementy i sądzę, że warto byłoby wspomnieć również o sytuacji, w której znajduje się Opal, gdy otrzymuje pracę u e, Artura Starlinga i zaczyna odwiedzać regularnie jego dom. E, Kontaktuje się z nią pewna kobieta, Elizabeth, Elizabeth Bainey, która um, chce um, nawiązać z Opal współpracę. Proponuje jej ogromne pieniądze. Na początku są to ogromne pieniądze, później pokazuje jeszcze, jak bardzo potrafi być wpływowa w różnych innych, e, powiedzmy, tematach i w zamian oczekuje mm, informacji na temat tego, co dokładnie znajduje się w domu. E, em, prosi o zdjęcia, prosi o informacje, prosi również o to, by Opal dowiedziała się czegoś na temat samego Artura. Z tego co pamiętam, nie ukrywa swoich e, intencji, chce zarobić na domu Starlingów dużo pieniędzy, twierdzi, że pracuje w firmie, która jest bardzo zainteresowana inwestycją, przede wszystkim interesuje ich, e, interesuje ich a, ziemia, sama ziemia, na której stoi dom, natomiast wiemy na pewno, że są tam też jakieś ukryte intencje, więc jest tutaj pewna intryga i jest to wątek dość wciągający, który do samego końca przyciągał moją uwagę, ponieważ sama sylwetka tej um, Elizabeth, która jest tutaj taką hmm, zadziorną agentką, która nie daje się zbyć, nie daje spokoju, Ona jest również bardzo niepokojąca i, i w pewnym momencie wydawała mi się taką postacią wręcz z horroru.
I gdzieś tam, gdy ona się pojawiała, moja uwaga jako czytelniczki wyjątkowo się wyostrzała. I myślę, że to jest bardzo dobry moment, żeby skończyć. Muszę zebrać myśli, przesłuchać, co do tej pory opowiedziałam i zastanowić się, co chciałabym jeszcze dodać, więc teraz zabieram Was ze sobą na spacer i zobaczymy się jeszcze w jednym klipie na koniec filmu. I tak jak zapowiadałam, jestem z powrotem. Chciałabym jeszcze chwilę pogadać do Was o książkach, ale muszę się streszczać, ponieważ za dwadzieścia minut muszę opuścić pokój. Więc, drodzy, jeśli chodzi o Dom Starlingów, przesłuchałam to, co e, powiedziałam. W ogóle na tym nagraniu, kiedy opowiadam o Domu Starlingów, widać, że byłam już lekko podenerwowana, że naprawdę nie mogłam um, ogarnąć w całość tych myśli. Teraz jest, jest już trochę lepiej. Minęła kolejna doba, odkąd przeczytałam tę książkę, przemyślałam sobie zakończenie. Podtrzymuję to, że bardzo mi się podobała, ale jeszcze koniecznie muszę Wam powiedzieć o jednej kwestii dotyczącej fabuły, zanim przejdziemy szybko do mojej opinii. Muszę Wam powiedzieć o postaci Eleanor Starling, czyli kobiety, która kiedyś zamieszkiwała Dom Starlingów, która jest tutaj bardzo ważną postacią i w pewien sposób łączniczką między Opal a domem. Mówiłam Wam, że nie do końca wiadomo, dlaczego ten dom tak przywołuje Opal. Jest tutaj pewien wątek poboczny. Opal jako dziewczynka oraz później już jako kobieta zaczytywała się w książce, którą napisała oraz zilustrowała właśnie Eleanor Starling Jedna ze Starlingów, osoba, która bardzo długo mieszkała w domu i zresztą, która nie tylko mieszkała, która jest niesamowicie ważna dla historii tej posiadłości. Ona napisała em, książkę Kraina Pod, m, która jest pewnym horrorem. Jest no, horrorem nie, bo to książka dla dzieci, jest to książka bardzo upiorna o stworach żyjących pod ziemią em, i stworach nawiedzających em, główną postać e, właśnie w tej książce. I wiemy tylko, że Opal uwielbia tę książkę i ma jeden wysłużony egzemplarz od lat i zawsze, zawsze do niego wraca. Jest to bardzo istotna sprawa. I ogólnie my też na kartach tej książki rozdział, rozdział, wybaczcie, po rozdziale poznajemy historię Elinor, tego, kim była, chociaż jest to utrzymane w naprawdę zagadkowej atmosferze i tutaj karty nie zostają odkryte aż do samego końca. Mnie bardzo frapował ten wątek i też no, no był to taki kolejny składnik, który powodował, że nie mogłam oderwać się od tej książki. Tak jak mówiłam, jest tutaj wiele elementów, które tworzą całość i ja wybrałam sobie tylko kilka, o których Wam opowiedziałam, natomiast chciałabym podkreślić, że w tym moim opowiadaniu, w tym klipie oraz w poprzednim, ja um, tylko lekko przybliżyłam się tak naprawdę do um, kompletnej opowieści, jeśli chodzi o to, czym jest e, ta książka. A teraz może kilka słów o mojej opinii, a dlaczego e, tak bardzo mi się podobało. Oryginalność samej historii, tak jak powiedziałam, też występowanie mojego ulubionego motywu, czyli nawiedzony dom, i dodatkowo zostało tutaj zrobione to bardzo ciekawie. Ten dom jest nie tylko nawiedzony, jest też w pewien sposób przyjazny. Um, wiemy, że może przestraszyć, ale wiemy też, że potrafi ten dom hmm, ukochać swoich mieszkańców i być dla nich dobrym. To nie jest po prostu upiorny, nawiedzony dom. To jest znacznie bardziej skomplikowana sprawa. Dalej, konstrukcja powieści, a powieść sama w sobie jest w pewien sposób mieszanką różnych narracji. Mamy narrację pierwszoosobową prowadzoną przez Opal. I to jest, powiedziałabym, taka główna składowa tutaj. Powiedziałabym, że to jest takie siedemdziesiąt procent książki, ale mamy również e, narrację trzecioosobową, e, jeśli chodzi o e, punkt widzenia Artura Starlinga. I tutaj dla mnie tego było trochę za mało. Ja, żeby poznać Artura, chciałabym tego trochę więcej. Dalej mamy mm, różne źródła e, pośrednie. Mam na myśli em, fragmenty gazet, fragmenty Wikipedii, em, różne bio-, biograficzne źródła dotyczące właśnie tutaj Eleanor Starling, fragmenty jej książki, e, więc em, naprawdę sporo się dzieje. I co dla mnie bardzo ciekawe, książka mm, zaopatrzona jest w wiele przypisów.
I to jest element, który moim zdaniem wprowadził e, dla mnie duże zamieszanie, bo ja w pewnym momencie nie wiedziałam, czym są te przypisy. Czy Dom Starlingów oparty jest, czy, czy pomysł na Dom Starlingów oparty jest o jakiś już istniejący koncept? Czy gdzieś jest taki dom? Czy to jest tylko i wyłącznie wytwór e, wyobraźni autorki? Wiemy, że miejscowość Eden jest, e, wymyśl, jakby miasteczko Eden jest, e, jest miejscem, e, co ja chcę powiedzieć? Jest miejscem wymyślonym, nie ma takiego miejsca na mapie, ale sama posiadłość Starlingów jest dla mnie owiana pewną tajemnicą. Wiemy, że te przypisy wszystkie są fikcyjne, chyba wiemy, ponieważ oprócz tych przypisów jest też na koniec lista źródeł. I z tego, co wyczytałam w internecie, niektóre źródła są fikcyjne, o tego słówka wcześniej mi brakowało, niektóre źródła są fikcyjne, a niektóre źródła są prawdziwe. I tutaj jest jakby bardzo trudno odróżnić prawdę od fikcji i autorka nie do końca udziela nam odpowiedzi, mam takie wrażenie. Może jest to jakieś źródło prawdziwe, może nie, to już jest do oceny czytelnika i również do głębszego researchu, jeśli ktoś ma na to ochotę. W każdym razie przynęta przez autorkę została e, naprawdę rzucona i myślę, że tutaj, jeśli ktoś ma ochotę, może pokopać więcej. Moim zdaniem jest to czysta fikcja, tylko autorka bardzo śmiesznie tutaj sobie um, pograła, że tak powiem, z czytelnikiem, by wzbudzić jego jeszcze większą ciekawość. Podsumowując, jeszcze raz powiem, że Dom Starlingów to książka, która absolutnie mnie w sobie rozkochała e, i chciałabym przytoczyć słowa Karoliny Kombuk z jej Instagrama, że właśnie dla takich książek czytam. Czytam, załóżmy, te pięćdziesiąt sześćdziesiąt książek, żeby w końcu trafić na jedną taką, która absolutnie mnie porwie, o której nie będę mogła zapomnieć, że właśnie po to czytamy, żeby trafiać na takie historie. I jeszcze raz mówię, to nie moje słowa, tylko Karoliny, tylko chciałabym się pod nimi w stu procentach podpisać. A ostatnim rzutem jeszcze, jeśli chodzi o Dom Starlingów, jedno słowo na temat tłumaczenia, które wykonała Anna Hikiert-Bereza. Tłumaczenie wypada bardzo dobrze. A skąd wiem? Ponieważ ostatnie sto stron tej książki przeczytałam po angielsku w tym pięknym wydaniu, które pokazałam Wam w tym filmie. Chciałam też się nim w jakiś sposób nacieszyć, więc stwierdziłam, że najlepszym sposobem będzie dokończenie tej książki właśnie w oryginale. Jeśli chodzi o to, co czytałam jeszcze w tym filmie, nie czytałam książki Czerwona Róża z dziennika Ellen Rimbauer. Przypomniałam sobie o tej książce, gdy skończyłam Dom Starlingów, ponieważ tutaj też mamy motyw mm, takiego domu, który żyje własnym życiem i kobiety, tutaj jest to Ellen Rimbauer, która stanowi serce tego domu, ponieważ tu właśnie Eleanor Starling stanowiła serce posiadłości Starlingów. Tutaj mamy Ellen Rimbauer, która um, zamieszkuje w domu e, nazwanym przez jej męża Czerwona Róża. Nigdy już z tego domu nie wychodzi, a ten dom zaczyna żyć swoim życiem, e, zaczyna sam rosnąć, e, mm, tworzą się kolejne pokoje, e, wnętrza się zmieniają, ale robi to sam dom i obiecałam sobie wrócić do tej książki, przeczytać ją jeszcze raz i Wam o niej opowiedzieć, ponieważ swojego czasu była to jedna z moich ukochanych powieści. I skończył mi się czas, chciałam powiedzieć Wam o jeszcze jednej książce, którą przeczytałam. Jest to Piękny chaos Twej duszy. Nie spodziewałam się czegoś, co aż tak uderzy w moje uczucia, bo chodzi tutaj o uczucia. Eli wspaniale operuje słowem, tworzy doskonałe porównania, ale już opowiem Wam o tej książce w podsumowaniu, które chcę nagrać, jak tylko wrócę do domu. I chciałam dać znać, że wymyśliłam sobie taką formę, że nie będzie już podsumowań miesiąca, które bardzo mi nie wychodziły, ale za taki osobisty cel stawiam sobie stworzenie serii ostatnie dziesięć książek, które przeczytałam, odcinek pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i tak dalej, póki, e, póki będę nagrywać. I nie wiem, czy będą takie filmy wypadać raz na miesiąc, raz na dwa miesiące, czy czasem się zdarzy e, dwa razy w miesiącu, gdy czasu będzie więcej, e, ale na pewno chciałabym pierwszy odcinek nagrać jeszcze w listopadzie, to w ogóle nie podlega żadnym, <laughs> żadnej dyskusji i wiem, że teraz o tym mówię z chęcią, a wcale nie będzie mi się tego chciało robić, ale też um, życie polega na stawianiu sobie celów i to jest jeden z celów, który ostatnio sobie postawiłam, więc tylko życzcie mi szczęścia i czekajcie na film, jeśli macie ochotę, a teraz już żegnam się z Wami. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie i jak zwykle, jeśli zostaliście ze mną do końca, poproszę Was o serduszko w komentarzu i dziękuję za wszystkie dotychczasowe. Do zobaczenia, cześć!